Przed nami rywalizacja na stole finałowym turnieju USOP Wrocław. Pierwsze miejsce Tomasz Kowalczewski, 117 tysięcy.
Miejsce numer 2 Wojciech Wojka-Rabacki, ponad 300 tysięcy.
Na trójce zasiądzie Daniel Korczak, czyli popularny Kurczak, 91,5 tysiąca w staku.
Miejsce czwarte to Paweł Johninius Żołądkiewicz, 294 tysiące.
Tuż za nim Bartłomiej Tomaszewski, czyli ExKita, lider w tej chwili 394,5 tysiąca.
Za nim jeden z shortstacków, Maciej Konar, czyli Green.
A tuż za nim wujek Marian, 96,5 tysiąca przed sobą w staku.
No i kolejny z dużych stacków, Maciej Rogacki, czyli Pingwin, 287 tysięcy.
Daniel Hałoń, czyli Dando, 109 tysięcy.
No i miejsce dziesiąte, Dominik Orzech, Greg Hack, 48 tysięcy, największy shortstack.
Mamy zestawienie wszystkich graczy. ExKita, Woj, Johninius i Pingwin. Oni na pewno będą chcieli rządzić na stole.
I nagrody, o jakie toczy się walka, blisko 10 tysięcy euro dla zwycięzcy turnieju USOP we Wrocławiu.
Rozpoczynamy więc walkę na poziomie 3000, 6000, ante 500. Na razie żaden z graczy nie chce jako pierwszy podejmować radykalnych działań. No ale z As Król oczywiście Pingwin przystępuje do natychmiastowego ataku.
Dando wyrzucił karty. Dominik zastanawia się nad swoim ruchem, ale też postanowił pozbyć się kart.
No ale na pewno do akcji wkroczy w tej chwili Kowal, który przebija Pingwina dosyć potężnym zagraniem. Nie ma się co dziwić, posiada bardzo mocną rękę, dwie damy. Najprawdopodobniej reszta graczy aż do Pingwina w tej chwili zrezygnuje z dalszej walki, widząc, co się święci. No a Pingwinowi nie zostaje nic innego, jak przesunąć dużą kupkę żetonów na środek stołu, stawiając w ten sposób Kowala na olinie. No i mamy piękny, klasyczny coin flip, as król przeciwko dwóm damom. Zobaczymy, komu tym razem dopisze szczęście.
Niski flop, czyli na prowadzeniu Kowal, ale król już na turnie powoduje wygraną Pingwina. No i pierwszy gracz żegna się ze stołem finałowym. 10. miejsce na USO we Wrocławiu zajmuje Kowal.
Napotkałem się na raise od przeciwnika, na który odpowiedziałem grubym re-raise'em. Zostałem postawiony na all-inie i z chęcią w sumie to sprawiłem. Przeciwnik miał AK, to był klasyczny coin flip, niestety tym razem szczęście nie dopisało.
Szczęście nie dopisało tym razem Kowalowi, ale to już dla niego był drugi stół finałowy podczas cyklu Unibet Series of Poker, więc całkiem dobra postawa tego gracza w całym cyklu.
No i już w dziewięcioosobowym składzie oglądamy grę. Kurczak decyduje się podbić z parą dam.
Jeden z chip liderów, Joninius, decyduje się tym razem na call z parą dwójek. Green nie chce się mieszać w takie rozdanie. Również wujek Marian na dużym blindzie nie chce oglądać flopa. No a flop bardzo dobry dla Kurczaka. 4, 3 i 9. To jest doskonała informacja dla niego, ponieważ ma overparę. No a z kolei jego przeciwnik może mu nie uwierzyć w to, że ma tak dobrą rękę. No właśnie, i tak się dzieje. Joninius stawia go na all-inie ze swoimi dwójkami. Kurczak oczywiście natychmiast resztę swoich żetonów wpycha na środek stołu.
No i Joninius musi czekać na jedną z dwóch dwójek. Ósemka na turnie nic nie zmienia. Kolejna dziewiątka na river i Kurczak zalicza double up. No a Joninius traci trochę ze swojego potężnego stacka.
Unibet, Series of Poker.
Blindy to nadal 3000, 6000 i nadal 9 graczy przy stole finałowym USOP we Wrocławiu.
Pingwin, dla którego również jest to drugi stół finałowy w cyklu USOP. Przypomnijmy, że był on również na stole finałowym w turnieju w Gdańsku, gdzie zajął trzecie miejsce. Tym razem Pingwin nie decyduje się na walkę, ale za wszystkie swoje żetony będący na short stacku Dominik Orzech zagrywa za wszystko z król 8.
As król u ExKity.
No i oczywiście natychmiastowy call.
Trzy czwórki, dwójka na stole, dziewiątka, tylko dwa kara. Także Dominik Orzech odpada na 9. miejscu, co jak na debiut w tak dużej imprezie jest świetnym wynikiem.
I w ogóle nie zagrałem rozdania dwóch kolejek. Stwierdziłem, że teraz albo nigdy. Miałem K8, bez sensu było czekanie, bo zaraz blind, bo był na blindzie i podejrzewam, że znowu mi nic nie zostało. Niestety przeciwnik na buttonie miał AK. Byłem zdominowany bardzo. Odpadłem, się pożegnałem z tym turniejem.
Kolejne rozdanie przed nami. Dando jak na razie niczego nam nie pokazał podczas gry na stole finałowym, podobnie jak i Woju.
Gracze póki co wzajemnie się badają. Nie chcą podejmować jakiegoś większego ryzyka. No ale w tej chwili na wojnie blindów wujek Marian znajduje na małym blindzie dama 10 i decyduje się na zagranie za wszystkie swoje żetony. A as 6 w kierach widzimy u Pingwina. No więc oczywiście wujek Marian doczekał się na sprawdzenie. Dobra informacja dla niego to taka, że ma dwie żywe karty, no ale mimo wszystko na prowadzeniu nadal w tym rozdaniu jest Pingwin, który jeszcze na dokładkę łapie od razu na flopie już dwie pary. Dziewiątka daje gutshota wujkowi Marianowi, ale piątka na riverze. No i wujek Marian żegna się z turniejem na 8. miejscu.